Witam serdecznie i dzisiaj powracam do tematu wydarzeń 6 stycznia 2021 roku. Według niektórych miała wtedy miejsce, jak ja to nazywam, insurekcja kościuszkowska. Natomiast według innych z kolei było to pokojowe pokazanie niezadowolenia z tego, że wybory prawdopodobnie były skradzione. No więc to samo wydarzenie obserwowane z perspektywy jednych i drugich zupełnie inaczej było przedstawiane. Sprawa wydarzeń 6 stycznia cały czas pozostaje nierozwiązana. Z republikańskiego punktu widzenia komisja poprzednia, która badała tę sprawę, była politycznym narzędziem, a nie uczciwym dochodzeniem. Tak więc według republikanów, zamiast szukać prawdy o tym, co naprawdę wydarzyło się 6 stycznia 2021 roku, jedynym celem tej komisji było uderzenie w Donalda Trumpa i w jego zwolenników, by zniszczyć ich politycznie przed kolejnymi wyborami. Komisja została powołana przez ówczesną przewodniczącą Izby Reprezentantów Nancy Pelosi, która jeszcze zagości dzisiaj u mnie w materiale pod sam koniec w bardzo ciekawych okolicznościach. Nancy Pelosi odrzuciła nominację kilku republikańskich członków, w tym Jima Jordana i Jima Banksa. I sama wybrała dwóch swoich republikanów, Liz Cheney i Adama Kinzingera, znanych z wrogiego stosunku do Trumpa, czyli tak zwani RINOs. Dla wielu konserwatystów oznaczało to, że komisja od początku była jednostronna, a raport końcowy miał być z góry napisany. W trakcie przesłuchań komisja skupiała się niemal wyłącznie na Trumpie i jego otoczeniu i ignorowała inne kluczowe pytania. Na przykład, dlaczego ochrona Kapitolu była taka słaba, kto odrzucił propozycję wysłania Gwardii Narodowej i dlaczego służby nie zareagowały na ostrzeżenia o możliwych zamieszkach. Republikanie wielokrotnie wskazywali, że Nancy Pelosi miała wpływ na zabezpieczenia Kapitolu i że komisja celowo pominęła ten wątek. Krytycy z kolei po prawej stronie twierdzą też, że komisja manipulowała materiałami dowodowymi i wykorzystywała medialne spektakle, emocjonalne nagrania, teatralne wystąpienia świadków, wyreżyserowane transmisje, by stworzyć wrażenie, że wszyscy protestujący byli terrorystami, a niektórzy z nich po prostu pokojowo demonstrowali.
W rezultacie zamiast niezależnego śledztwa powstało coś, co republikanie nazywają politycznym sądem, który był wymierzony w przeciwników administracji Bidena. Dla wielu osób po stronie prawej sceny politycznej to była najbardziej zmanipulowana komisja w historii Kongresu, której raport końcowy miał bardziej przypominać kampanię wyborczą niż raport śledczy. Ale teraz, proszę Państwa, będzie miła niespodzianka, ponieważ będzie powołana nowa komisja. W tym roku Izba Reprezentantów, obecnie kontrolowana przez republikanów, zdecydowała o powołaniu nowej komisji do spraw wydarzeń z 6 stycznia 2021 roku. Ma to być nowa podkomisja działająca w ramach Komisji do Spraw Sądownictwa, której przewodniczyć będzie kongresmen Barry Loudermilk ze stanu Georgia. Zadaniem tej komisji jest ponowne zbadanie ataku na Kapitol, tym razem z innej, bardziej konserwatywnej perspektywy. Z punktu widzenia republikanów i wielu konserwatystów, komentatorów, tak więc, tak jak powiedziałam, poprzednia komisja była z góry ustawiona właśnie tak, żeby uderzyć w Trumpa. Tak więc teraz tutaj nastąpi to, co niektórzy nazywają oczywiście zemstą, ale ja nazywam to sprawiedliwością. Natomiast jednym z najczęściej podnoszonych wątków, który poprzednia komisja praktycznie zignorowała, są doniesienia o obecności współpracowników i informatorów FBI. Ostatnio było dosyć głośno na ten temat. Zostały odtajnione dokumenty, z których ponoć wynika, że było tam 270 agentów pod przykrywką w tłumie na Kapitolu. W późniejszych raportach przyznano, że FBI rzeczywiście miało takich informatorów na miejscu, choć formalnie nie byli oni agentami tak zwanymi undercover. Tak więc tutaj taka różnica technologiczna, jeżeli chodzi o terminologię. No ale jeszcze była druga kwestia i ta druga kwestia to było pominięcie faktu odmowy wysłania Gwardii Narodowej. Za to była odpowiedzialna oczywiście Nancy Pelosi. Według zeznań byłego szefa policji Kapitolu i kilku innych urzędników, Nancy Pelosi i kierownictwo Kongresu nie zatwierdziło wcześniejszej prośby o dodatkowe zabezpieczenie, mimo że istniały sygnały o możliwych zamieszkach. A Trump miał, jak twierdzą jego doradcy, zaoferować 10 tysięcy żołnierzy gwardii, ale oferta ta została odrzucona.
Zresztą już parę miesięcy temu dobrych pojawiły się takie krótkie klipy, w których sama Nancy Pelosi przyznaje się do tego, że zawaliła. Tak więc są nagrane materiały stwierdzające, że rzeczywiście Nancy Pelosi była za to odpowiedzialna. Zamiast tych tematów, które przed chwilą wymieniłam, komisja poprzednia skupiała się wyłącznie na obwinianiu Trumpa i jego współpracowników, pomijając zaniedbania służb, pomijając decyzję Pelosi oraz pomijając informatorów FBI. Dla republikanów jest to dowód, że poprzednia komisja była bardziej politycznym teatrem niż dochodzeniem. No i teraz być może niektórzy zaczynają się bać. Proszę zobaczyć, w jaki sposób na te nowe informacje, na tą komisję reaguje chociażby Nancy Pelosi. A ja już się z Wami żegnam. Do następnego razu. Czy martwi się Pani w ogóle tym, że nowa komisja do spraw 6 stycznia może uznać Panią za odpowiedzialną za tamte wydarzenia?
Are you at all concerned about the new January 6th committee finding you liable for that day? Why did you refuse the National Guard on January 6th?
Dlaczego odmówiła Pani wysłania Gwardii Narodowej? Zamknij się.
Shut up.
Nie odmówiłam Gwardii Narodowej.
I did not refuse the National Guard.
To prezydent jej nie wysłał.
The president didn't send it.
Dlaczego przychodzisz tu z republikańskimi gadkami, udając poważną dziennikarkę?
Why are you coming here with Republican talking points as if you're a serious journalist?
The American people want to know.
Amerykanie chcą poznać prawdę.
We still have questions.
Wciąż mamy pytania.
Thank you.
Dziękuję.